Będzie.
17 setnych się? To jest, tak, jest git.
Jest, będzie. Spoko.
Na spokojnie. Nice.
You've dropped to P10.
Zakręt, ale niewystarczający.
Oh, jajajajaj. Nie wiem, no. Rozkojarzyłem się teraz przez niego. Nie wiem, co to miało w ogóle być. Balan falstart.
Tak? Ma drive
Ała. Powiedz, że mam całe skrzydło.
No damage, no, no damage, no damage.
Dobra, uff.
Nikt nie ma uszkodzeń. Nikt nie jest uszkodzony. Balan ma drive jak coś.
Okay.
Wonderboy bez skrzydła. Rozbity przez kogo? A nie, przepraszam, to Spider-Man. DNF. DNF.
Drop your speed, our delta is too low and we risk a penalty.
VSC, VSC, VSC. Delta, Delta.
Slow your pace immediately.
Dobry start miałem, mi się wydaje.
No, dobry, dobry start.
Dosyć fajny start.
To siadło.
Tutaj fajnie zyskałem.
Tam.
Wow.
Żyjesz?
Żyję.
Cię rzuciło mocno.
Co się wydarzyło?
O tarkę. Kurde, mnie rzuciło.
Ale tylko pozycja do Demano. Tylko że on jest na medach, kurczę.
Ale na razie mi się słabo jedzie.
Ma... Ogólnie masz najbardziej zużyte opony ze wszystkich te softy.
Wiem, bo ja na nich parę kółek tam zrobiłem.
No. Dobranoc, Mikołaj.
Piszesz Rulalos fanatek na YouTubie i ci wyskoczy pierwszy.
We're leading our teammate by 2.8 seconds.
Nie, aż tyle, nie, aż tyle tam ziomek napisał, to nie, no chyba, że w innej walucie mówimy, ale nie. Nie, nie, nie.
Bez przesady.
Tyle nie, aż tyle, to nie.
2-3 sekundy kary, ale on tam z tyłu. Okej, przed Dunsiorem jest bot Matie, więc uważaj, Rulek. Znaczy, można to wykorzystać i się dociągnąć za ziemią do
Ej, ktoś
Wiem.
reszty. Yellow, yellow, suchy, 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 suchy.
wyspinował. Słuchaj.
No, no.
To było half bokiem wyprzedzane w ogóle. Nie wiem, czy widziałeś.
Da, widziałem, widziałem. Ładna walka.
Switchback piękny, switchback piękny.
Ta. Kurczę, ładnie to tam siadło też.
Patryk już zjeżdża po medy chyba.
Tak.
My to ciebie odrabiamy teraz, Mirek.
Wiem.
Bo w tym momencie już medy są szybsze.
Kurde, co to było? Tak losowo mi... Tak losowo mnie rzuca!
Padaj!
Ło.
Sorry.
No, ale nie zdążyłem skończyć zdania.
Uważaj na tylne opony.
Tylko zdążyłem ryknąć, ja tylko zdążyłem ryknąć. Sorry, czat.
Gap to car in front is 6.9 seconds.
Musiałem.
Pitting this lap then, come into the pits at the end of this lap.
Ja pierdzielę.
Bez damage'u jesteś.
Rzuciło mnie, rzuciło mnie, przekroczyłem, bo mnie rzuciło. No i mnie dalej rzuca, mam przegrzane opony.
Przegrane, przegrane.
Tak, tak, masz przegrzane, tak,
Dałem sobie nowe i jedziesz do mety.
Jest już picie, jest już picie.
Kurde, no.
Szkoda. Ale wyścig jest długi, jeszcze coś się może wydarzyć.
Exit, exit now.
Jakiś safety
Na pewno.
Na dohamowaniu mnie rzuciło i chciałem powiedzieć, że no, losowo
car czy coś.
Okay, you only have to stop once now, one stop left.
mnie rzuca. I akurat na wyjściu trakcja umarła.
Będę miał dużo świeższe opony.
Tam za nim jest... Co tam jest za ziemią? Dunsior jest.
Ja.
I Mirek, no.
Gap to teammate ahead is 14.4 seconds.
O tutaj cię popodcinali sporo, ale no teraz to on będzie... Konami odda.
Mam DRS Co?
Właśnie Rezrulek, tak, tak, tak.
Jedź, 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 jedź.
Suchy 32% medy.
Mhm.
O, wyspinował się Hebe! W ścianie Hebe, T1 wyjście. Uwaga, wraca.
Be aware, there's an incident in the next part of the track.
Ma uszkodzenia. 15%.
No overtaking through the yellow flags.
Suchy! Suchy w ścianie.
Green flag.
Nie no, nie odwołam się od tego, bo to był błąd.
Hebe jest uszkodzony, jak coś. Hebe jest uszkodzony, ma 15% damage'u.
Dobra.
T1 zaczyna weryfikować mocno. Wyprzedza go już Narwotel. Wyprzedził.
Ja teraz mogę przyspieszyć, bo nie mam tej presji. Kto ma kary? Poza Narwotelem.
Poza Narwotelem kary ma jeszcze Ziemia, który jest przed Dunsiorem 2 sekundy.
O, Ziemia ma karę, okej.
No i dalej tam jest Patryk RTX na medach starych z karą. To jest 7 sekund przed ziemią. I jeszcze Niok na starych medach też ma karę 3 sekund.
Jak się rozwalił!
Rozbił się, safety car będzie ST.
SC!
There's been an
Jezus Maria!
I co robić?
incident on track, but
Softy.
Co robimy?
officials aren't
Softy.
Ja zjeżdżam.
looking to push for a safety
Wziąłem softy.
Ja na pewno zjeżdżam.
car right now. Just be careful.
Po nowe? Po nowe, nie?
Tak, po nowe.
A ile ty masz procent?
Chociaż.
Kurna. Już 12. 12% mam. Co ja mam zrobić?
To ty nie masz za bardzo zużytych.
Zjechać?
No ja zjeżdżam na pewno, bo ja mam medy.
Confirmed, we'll receive you at the end of
A zostaję.
Dobra, ja zjeżdżam.
this lap.
Okej.
Zostaję.
Okej. Copy that.
Nie ma sensu, uważam.
No i tak za wiele nie zyskasz, bo tylko jedną pozycję. Patryk RTX.
A kierowcy za mną nie zjechali, wiesz?
No nie, nie, więc byś stracił. Tylko Mirek i Texico zjechali.
Okay.
Release, release.
Ja miałem stare medy, no to nie ma innej opcji.
No to tak, ty tak, ty tak.
Tak. Kurczę, szkoda, że się przed Patrykiem nie udało wyjechać RTX-em.
Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross over into the track.
Proszę przed botem. Jest, wjechałem przed botem, Mati.
Ale szczęście, ale szczęście.
Milimetr. Wyspinował kapetę!
Się obrócił.
Kapetę! O lol!
Give that position back. We are under safety car conditions and cannot overtake.
I on wyprzedza, co?
Return the position.
Nie, mnie wyprzedził, bo już był na torze, jak ja go wyprzedziłem, więc oddałem mu.
Wyprzedził cię. A, okej. On ma 30%
Chłop, co prowadził i wyspinował.
zużyte medy. Bez kitu. I teraz Klapek trochę w szoku. Już ruszył.
Balans jechał.
Teraz?
The track is clear. Green flag.
Dziwna decyzja.
Ktoś ma 12 sekund kar.
I to jest balan. Suchy 3 sekundy, ale on jest z tyłu.
A, buntuje się kapetę. Za Azerbejdżan. Ale masz stary softy, mordo.
Medy w sumie.
Medy.
Nikt nie ma uszkodzeń jak coś. Nikt nie ma uszkodzeń.
RTX Arwotel?
Robię ci dive bomba, paruwo.
Tak. Nie, dalej jest.
Kolega się bardzo buntuje, bardzo się buntuje. Widzę, że ten Azerbejdżan mu w serduszku został bardzo.
Bardzo, bardzo.
RTX przed Narwotelem.
Okej. RTX już ma 60 tylko procent dersu.
To dziwne, bo wszystko wypali, żeby go zaatakować, nie?
No tak. Ale Mirek teraz walka z KPT.
Wiem. W sensie ja nie mam nic przeciwko ostrej walki, nie?
Potężna, ale...
Ale ja wiem, że on to robi z premedytacją.
Keep calm, stay positive.
KPT kolejna kara. Zamiana pozycji w Red Bullu, Patryk RTX wyprzedził Dunsiora.
No ale co to? Trochę lekki move underbraking. Panie Wonderboy.
Okej. No damage. Ogólnie teraz
Hebe, leciutko cię poniosło.
yellow, yellow, HB chyba tak.
No, Hebe leciutko się podgrzał.
A, rozumiem.
Miał, dobrze, że on nie miał kar, więc teraz okej, super.
Da.
Trzyma pozycję.
A jeszcze Texico jest za mną, co nie ma kar. Kurde, szóstkę dostałem! Dobra, ale mam jednego Warna do odwołania.
Ajajaj.
Mam jednego Warna do odwołania.
Trailing our teammate by 2.1 seconds.
Po prostu, żeby złapać kolejne 4 kółeczka jeszcze.
No i dostałem Warna.
Oj, dupa.
Czyli dupa.
Narwotel jak coś ma 70% dersu.
Ale że dziewiątka już, panie władzo.
Oj.
Ale dobra, ja i tak już nie walczę o nic, więc...
No to jest, no odzywam się Mikołaj na twoje życzenie, proszę bardzo. A Patryk RTX wyszedł za ziemię.
Oj!
O kurde!
Jasny piorun!
Ej, ale w ogóle...
O nie.
Co on odwala, ten Wonderboy?
Wow, wow.
Ty.
No, Narwotel nie lepiej.
Ale Wonderboy też, ja
Ale
Powiem ci,
nie wiem.
Wonderboy to było strasznie niebezpieczne.
że... No, co wyście kurwa robicie, ty?
Mnie zamyka na prostej, potem zmienia to. Nie wiem, ci ludzie naprawdę, niektórzy tak się
Nie ogarniam, nie ogarniam.
Popierdoleni są.
podpalają w niektórych sytuacjach. Ja rozumiem ostra walka, ale kurde, niektórzy to naprawdę tracą łeb w
We've only got 2 laps of fuel left.
No nie, no to jest, ja trzy razy się w dupę dostałem w tym wyścigu, nie?
pewnych momentach.
No.
A to, co zrobił Narwotel, to powiem ci, że no, on go prawie uderzył w lewo, prawo, nie?
O.
Ja go zgłaszam za to wszystko.
Fun fact sezon temu ten sposób mój obecny teammate Cezary mu wyrąbał w drugim splicie. W ten sam sposób, w tym samym miejscu, tylko wtedy wypadł z toru Narwotel.
Wielokrotnie gadałem z Narwotelem na konferencjach prasowych, ale no to, co on tutaj zrobił, było idiotyczne po prostu, nie?
No.
This is your
Tak,
I
final lap
to się zgadzam.
to już trzecie takiego zachowanie.
of the race.
Ostatnie okrążenie.
Okay, clear.
A Walter Boy, on sam we mnie wjebał się, czy ktoś we mnie go uderzył?
Wycofał się Hebe na wyjeździe z T1 się rozbił.
There's been an incident on track resulting in loose debris.
Czy Walter we mnie uderzył, bo w niego ktoś uderzył, czy sam uderzył?
Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time and there are no plans for a safety car right now.
Nie wiem, to Mirek widział, bo tego na streamie nie było.
Ja tam mogę wam to potem pokazać.
Okej.
Wjebał się ktoś.
Walter.
Ziemia, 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 ziemia!
Ziemia, ja!
Ja! No to mam P6, panowie.
Czekaj, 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 czekaj. Sam się wywalił. Nie wytrzymał presji.
Ej, to teraz patrzę na to i ja miałem szansę na punkty.
Nie wierzę.
Szkoda tych kar.
Ja.
Ale kurde.
Ja bym był nie, mi by kara nie dała jedną pozycję tylko.
Znaczy mówię o Mirku.
Mhm.
W ogóle... Co? Matie też rozbity. To ciekawe. Klapek wygrywa. Jest P7, będzie P6 ze względu na tego Narbotela.
Kurde, no P11 jestem.
Okej, dobra. Dało się.
Ładny wyścig, ale znowu Austria solidna. Szkoda, szkoda Mirek, kurczę, strasznie.
No nie, no mi się aż nie chce wierzyć, nie
Strasznie.
Ja wam coś zaraz powiem, nie?
stary.
Zaraz wam coś powiem, taki news trochę.
Ale to może, ale to na streamie czy po streamie?
Mogę w sumie na streamie, w sensie to ten, no na streamie mogę powiedzieć, bez problemu. Nie jest to nic złego.